Dzień dobry, witam serdecznie miłośników pszczelarstwa. Mamy dzisiaj 17 lutego 2024. No i wydaje się, że zimowla powoli się kończy. Już przez kilka dni było ciepło. Pszczoły zdążyły zrobić ten wiosenny oblot. Co prawda to jest dopiero początek drugiej połowy lutego, więc jeszcze trudno powiedzieć, że to już jest koniec całkowicie zimowli, ale w zasadzie przy tej pogodzie no, pszczoły są już pobudzone, żeby czerwić, żeby, można tak powiedzieć, przygotowywać się do wiosny. No i pszczelarz musi się też przygotowywać do wiosny, żeby tym pszczołom trochę pomagać. Co musi zrobić? No, wydaje mi się, że przede wszystkim musi kontrolować ilość pokarmu w rodzinach, bo jeżeli na przykład matki długo czerwiły, to może się okazać, że tego pokarmu jest mało, chociaż zostaje dobrze zakarmione, ale też, co jak zauważyliście, wszyscy pszczelarze mówią, no trzeba te rodziny docieplić, dlatego że gdy przyjdzie mróz jeszcze, a rodziny już dużo czerwiu, matki dużo czerwiu złożą jajeczek, to rodzina może go ogrzewać, ten czerw, i w koło czerwiu braknie pokarmu. No i to jest takie ryzyko, że grzejąc czerw nie pójdą po pokarm i zginą z głodu. Dlatego wtedy jak mają jak najcieplej, no to to jest istotne na wiosnę. Także chociaż mówię, że już ta zimowla się kończy, to tak naprawdę największe chyba teraz jest ryzyko jeszcze dla pszczół. Trzy rodzinki już wziąłem i tam denice oczyściłem i założyłem na powałki ocieplenie. Do denic, do tych wstawek też wstawiłem wstawki, żeby po prostu od spodu też te denice osiatkowane były docieplone. Jak to wygląda? Tu jest rodzina, którą pokazywałem na jesień. Ona bardzo szybko przestała czerwić, ta matka. Bodajże w pierwszych dniach października nagrywałem film, to już nie czerwiłem. Niektórzy nawet się dziwili tam w komentarzach, że to coś niedobrze, że już nie czerwi. Więc zobaczymy, jak to wygląda. Dzisiaj jest niezbyt fajnie. Wczoraj było pięknie słonecznie, dzisiaj jest 8 stopni, ale dzisiaj jest sobota, no to dzisiaj jest szansa coś zrobić i trzeba to zrobić. Zobaczcie, jak to wygląda.
Ale żeby, nie chcę na razie otwierać tego, tylko żeby oczyścić dennicę, to ściągnę całość. Popatrzcie, tyle jest osypu. Tyle jest osypu. Więc to trzeba wrzucić do wiaderka. Naprawdę jest niewiele, niewiele. W dwóch ulach poprzednich w ogóle nie było, w jednym troszeczkę, więc tu jest, nie wiem, dwie setki pszczół, nie więcej. O, i stawiam z powrotem. One nawet się nie za bardzo podenerwowały tym przestawieniem. No, parę pszczół wyleciało, ale jest 8 stopni, także im się nic złego nie dzieje. I co? I nawet nie będę otwierał, bo widzicie, jak to wygląda. Rodzina jest praktycznie już na... No, oprócz tej uliczki, gdzie jest miód, przy samym brzegu widzę miód. I tu jest mało. No to na tych 6 ramkach w pełni są rozciągnięte. Kłąb tu, ciepło jest, więc matka czerwi. Więc zostaje teraz położyć, naniosłem tu różnych gąbek do ucieplania. I te, gdzie nie mam nadstawek, pod sam daszek kładę tylko taką gąbkę i myślę, daszek ze styroduru, myślę, że to wystarczy. Folia jest. Tak, to jest to, jak było tu z góry. Tu przykładam, żeby to było dociśnięte, a jak było na dennicy. Na dennicy zimuję w ten sposób. Mam takie wkładki i takie okienka do lepszej wentylacji, no żeby po prostu też nie było, nie wiem, no za ciepło, lepiej jak mają zimno, to tak matki nie czerwią. Wiadomo, że to jest troszkę, o, już tu wszystko zerwane te odsklepiny z ramek, czyli dostają pokarm, żeby czerwić. I tutaj do tego wkładam teraz te zatyczki takie. O, zatyczki wkładam i teraz póki jest wiosna, chwila, bo tu podnumerowane, tu 17, tu 18. O, póki jest wiosna, to Dennica osiatkowana będzie tak zamknięta. Czyli tak to wygląda. Nic nie ścieśniam, czyli gniazdo zostaje na tych 8 ramkach, tak jak zazimowane. Widać, że rodzina no, już poszła w rozwój. Od spodu ma praktycznie ucieplone. Górę ma też docieploną, oprócz tego, że jest folia, to jest jeszcze o taka gąbka, to chyba jest 2 cm gąbki, może 1,5, nie wiem dokładnie. Różne mam te docieplenia, mam i 5-centymetrowe gąbki, także różne takie. A wylotek zostawiam tak zamknięty przed myszami, czyli nic nie zmieniam. No to taka praca mnie dzisiaj czeka. W następnym ulu, no żeby spojrzeć, jest sytuacja podobna. Kłąb już też cały się rozeszedł po tym. No oczywiście ciepło jest, także czerwią. One też siedzą na osiatkowanej dennicy. Troszkę ich tutaj docieplę, wyczyszczę. I tak, i tak każdy ul trzeba zrobić. No trzeba im troszkę pomagać, szczególnie one by sobie poradziły, ale gdy przyjdzie, powiedzmy, oby nie, ale gdy przyjdzie mocny mróz, one się ścisną w ten kłąb, siądą na czerwiu, którego matka tam naczerwiła. I może być tak, że przy dłuższym mrozie, jak braknie im pokarmu w koło czerwiu, no niestety one wybierają to, co w koło czerwiu, żeby mieć następne puste komórki do czerwienia. I jak potem się okaże, że siedzą na tym czerwiu, zimno jest, nie pójdą po pokarm, no to tak mogą zginąć. I to są najczęstsze niestety wiosenne straty. Jeśli chodzi o moją zimowlę, to powiem tak. Nie powiem, że jest 100%, bo zostawiłem dwie rodziny, które po prostu nie chciałem łączyć. Jedna była bardzo mała, druga prawdopodobnie nie było matki, ale to się okazało gdzieś już pod koniec listopada. Zostawiłem tak, więc one zginęły. Nie ma, można tak powiedzieć, wielkiego bólu, bo to jest, prawdę mówiąc, niewielki procent. Gdyby było 100%, to by było oczywiście idealnie, ale nie ma co narzekać, jest dobrze. Życzę wszystkim dobrej pogody na wiosnę, żeby te pszczoły sobie poradziły, ale musimy im pomagać. Także wszystkiego dobrego i pozdrawiam, dziękuję za oglądanie.